Wszedł. Jeszcze chwila. Ruszyły! W odstępie niewielkim galopuje Entima. Na czele Eh Ethos, na drugiej pozycji Alpin. Eh Ethos, Alpin i Fuzjon razem z Alanem łeb w łeb i w odstępie Entima.
Na Służewcu wystartował wyścig trzeci dla trzyletnich koni czystej krwi arabskiej pierwszej grupy, dystans tysiąc osiemset metrów. Na starcie dużo straciła Entimia, ona tu jest najmniej liczona, a na prowadzeniu jest Eh Ethos, na drugiej pozycji galopuje Alpin, na trzecim miejscu Alan, na czwartej pozycji plasuje się Fuzjon. Te konie, które są na drugim, trzecim i czwartym miejscu, to e, faworyci wyścigu. Ta trójka powinna rozegrać gonitwę, ale czy tak się stanie, to zobaczymy. Konie na razie wchodzą w zakręt, w który wprowadza Eh Ethos. Na drugiej pozycji galopuje Alpin, na trzecim miejscu razem obok siebie Fuzjon oraz Alan i w niewielkim odstępie za stawką Entima, która straciła sporo na starcie. Cały czas utrzymuje prowadzenie Eh Ethos. Eh Ethos, a za nim razem galopują Alpin, Fuzjon przy wewnętrznej i od pola Alan za całą stawką Entimia. W połowie zakrętu wciąż utrzymuje prowadzenie Eh Ethos. Tam już przekłada się Alpin, lekko galopuje Fuzjon i dużym kołem też lekko Alan. Cały czas w niewielkim odstępie za stawką Entimia. Tutaj Amazonka będzie próbowała na skróty pojechać przy wewnętrznej bandzie, ale chyba niewiele to jej da. Zamknięty jest Fuzjon, na prostą wyprowadza Eh Ethos. Finiszuje Alan, finiszuje także Alpin. No i Fuzjon znalazł przejście, też będzie finiszował, ale cały czas Eh Ethos, Eh Ethos utrzymuje prowadzenie, to byłaby spora niespodzianka, gdyby ten koń wygrał. Eh Ethos utrzymuje prowadzenie, finiszuje Fuzjon. Eh Ethos i Fuzjon. Do celownika pozostało jeszcze trzysta metrów i Fuzjon zdecydowanie wysuwa się na prowadzenie. Fuzjon, Eh Ethos, Fuzjon, Fuzjon i Eh Ethos, ale Fuzjon oddala się od rywala. Fuzjon, Eh Ethos i na trzeciej pozycji galopuje Alan, ale zwycięży w tej gonitwie Fuzjon. Tak jest, Fuzjon jest pierwszy, na drugim miejscu Eh Ethos, na trzeciej pozycji Alan, na czwartym miejscu Alpin i w odstępie Entima. A więc faworyt Fuzjon trenera.